Siedzieliśmy jak w kinie, na dachu przy kominie, a może jeszcze wyżej niż ten dach, dach, dach. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Znalazłam cię w rynsztoku, bez szelek i widoków. Za włosy cię wywlekłam spoza krat, krat, krat. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Kazałam cię wyczyścić, posłałam do dentysty. Wsadziłam pół cedetu na twój grzbiet, grzbiet, grzbiet. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Włóczyłam cię po sklepach, bo byłeś jak Mazepa. Samego masz obuwia z 10 par, par, par. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Prosiłam godzinami, byś przestał jeść palcami. Mówiłam co spasiba, co pardon, don, don. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Wbijałam w łeb jak dziecku, po rusku, po niemiecku. Nie po to jest perfuma, byś ją pił, pił, pił. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Przytyłeś mi ty łotrze, bo miałeś według potrzeb. Czy dziś obywatela na to stać? Stać, stać. A ty mnie precz wygnałeś i tamtą pokochałeś. To po co całowałeś mnie wtedy tak? Ty jesteś kawał drania, to nie do wytrzymania. Na diabła mi potrzebny taki chłop, chłop, chłop. Wystawię ci rachunek za wikt i opierunek, za każdy pocałunek. Zapłać albo wróć.